Dzień dobry wszystkim, z tej strony MiqT, witam was serdecznie na moim kanale. Sobota, więc pora podsumować sobie tydzień w newsach z Rykoszet kropka info zresztą właśnie. Jak widzicie, mam sporo tych zakładek tutaj pootwieranych, ale spokojnie, większość z nich jest <laughs> związana z jednym tematem, więc nie bójcie się, nie będzie aż tak długo, mam nadzieję. Zaczynamy od e, dosyć ciekawej informacji i trochę mnie też niepokojącej zresztą, czyli technologia Ray Tracing w World of Tanks. Nie, nie tyle sama technologia mnie martwi, co to, że W G stara się koniecznie forsować coś, co nie jest tak naprawdę teraz graczom potrzebne w ich grze, ale zobaczmy, co tu się stało. Mamy informację, że na W G Feście zapowiedziano obsługę technologii Ray Tracing. Technologia została opracowana we współpracy z Wargaming Intel oczywiście. Technologia ta uczyni grafikę bardziej realistyczną, przy czym nie będzie wymagała kart graficznych z wsparciem ray tracingu. To jest fajna rzecz akurat. I będzie można przetestować ją już niedługo, czyli w październiku, za pomocą demonstracyjnego programu World of Tanks Encore R T, ulepszona wersja World of, World, World of Tanks Encore, który znamy obecnie z gry, czyli to, co te, jak teraz gra wygląda. Właśnie dzięki temu, dzięki temu programowi właśnie mamy taki, takiego ładnego wota, jaki jest teraz. I teraz moje pytanie, czy to faktycznie jest tak naprawdę potrzebne w tej grze? Widzę, że W G powolutku forsuje taką swoją drogę, że dobra, zajmijmy się tym, co jest, co jest najmniej, się powtórzę, potrzebne teraz aktualnie w naszym tytule, a resztę typu balans, typu walki z nielegalnymi modami, typu jakieś inne pierdoły, które psują rozgrywkę, zostawmy sobie na później, kogo by to obchodziło. Więc ja nie wiem, czy to jest dobry krok. Ja wiem oczywiście, że domyślam się, że W G chce też jakoś dostosować swój tytuł do trendów, które teraz panują. Wiadomo, że grafika też się liczy, ale czy koniecznie ten ray tracing trzeba pchać na siłę do tej gry? Fakt faktem, fajnie jest, że to, że, że będzie go można używać bez e, konieczności posiadania graficznych kart ze wsparciem ray tracingu. To jest zresztą ciekawe i trochę, nie, i trochę dziwne, więc to będzie chyba jakiś quasi ray tracing, jakaś podróba powiedzmy, ale zobaczymy, co się stanie. No i też przy okazji, będąc w temacie grafiki, niestety, albo stety, w zależności jaki macie komputer, e, krótka notka wraz wprost z działu obsługi klienta. W ostatniej mikrołatce, to, to jest news osiemnastego września, wyłączyliśmy ulepszoną grafikę na słabszych komputerach i systemach trzydziestodwubitowych. Rozumiemy, że każdy, że każdy lubi ładną grafikę na najwyższych ustawieniach. Niestety musieliśmy dokonać tej zmiany, by zapewnić lepszą stabilność i ogólną wydajność gry. Więc no teraz widzimy takie skrajności. Najpierw chcą wpychać ten ray tracing, teraz nagle wyłączają lepszą grafikę. Tu macie właśnie obrazek, jak to wygląda. Grafikę macie teraz tylko standardową, będziecie mieli na tych komputerach trzydziestodwubitowych oraz na komputerach słabszych, więc nie bardzo wiem, co ten W G chce tutaj zrobić tak naprawdę. Tutaj trochę downgrounduje tą grafikę, potem chce wsadzić ray tracing, czyli technologia, którą będzie używana tylko przez kilka procent graczy, bo nikt nie będzie, bo mało kogo będzie stać na taką kartę, chyba że jakoś będzie cud i te karty trochę zejdą. Eee, więc zobaczymy. Ja osobiście oczywiście lubię ładną grafikę, ale też niektóre opcje graficzne mam wyłączone, żeby mi się po prostu lepiej grało, typu jakieś wybuchy podczas patrzenia przez, przez celownik snajperski, bo mi to po prostu jest niepotrzebne, a ułatwia po prostu rozgrywkę. Tak samo trawę mam wyłączoną, tak mam na minimum, żeby coś tam wyglądało, przynajmniej żeby, żeby nie była łysa glaca gleby, ale żeby coś tam, jakieś pęczki rosły, ale nie tak, żeby mi zarastało całą, cały celownik, więc wszystko, wszystko też zależy od tego, kto lubi jak grać. No i zobaczymy, jak dalej W G pójdzie z tym tematem, bo osobiście jestem tego bardzo ciekawy. Kolejny news, program rekrutacyjny dwa zero, nowy sezon już nadjeżdża. Jak wiecie, można sobie tutaj wygrać kilka ciekawych rzeczy, rekrutując graczy do gry. Oczywiście to nie jest takie proste, ponieważ ten re-, wasz rekrut musi troszeczkę pograć, ale po kolei. Drugi sezon programu rekrutacyjnego dwa zero rusza osiemnastego września, czyli w tym momencie już jest aktywny od trzech dni, jak ja nagrywam te newsy. Warunki nie uległy zmianie, więc zagłębi-, więc nie, więc zagłębmy się w ich szczegóły. Zgodnie z postan-, z postanowieniami programu rekrutacyjnego dowódcy mogą posiadać tylko dwa miejsca rekrutów. To jest ważne. Może mieć tylko dwóch rekrutów, to macie teraz na obrazku, jeden i drugi. Więcej rekrutów się mieć nie da. Oczywiście tutaj jest kilka, kilka obostrzeń, które warto spełnić. No i w skrócie, jeżeli wasz rekrut będzie grał z wami albo sami, będzie wbijał o-, odpowiednią ilość expa oraz odpowiednie tiery, zdobywacie dzięki temu nagrody, a on zdobywa punkty oczywiście. Nowe czołgi, nagrody premium. Obecnie w tym sezonie dostępne są aż dwa pojazdy, które można wygrać, znaczy zdobyć tak naprawdę. S U sto dwadzieścia dwa czterdzieści cztery oraz dwie, sto, sto dwanaście, czyli radziecki Tedek i chiński czołg ciężki. Myślę, że nawet przyjemne nagrody, zwłaszcza że po prostu i tak ten gracz będzie coś tam musiał robić, jakieś postępy, więc zawsze można coś tam sobie zdobyć. Dodatkowo oczywiście macie też jeszcze bonusy, że jeśli ten gracz przystąpi do wielkiego wyścigu, można z nim grać, więc kupa tutaj informacji, można zdobyć konta premium, jakieś inne pierdoły, dodatkowe punkty, które właśnie wchodzą w skład tej punktacji tutaj, żeby wasz rekrut robił kolejne poziomy, macie tych poziomów trzy, więc jeśli was to, was to interesuje i macie kogoś, kto by mógł pograć z wami, albo mówiąc potocznie za was <laughs> nawet, żebyście zdobyli, żeby, żebyście zdobyli czołg premium, możecie sobie z tego programu skorzystać. Myślę, że fajna sprawa. Ja osobiście też zachęcam, jeśli ktoś ma ochotę ode mnie, na przykład z mojego, z moich widzów, e, zacząć jeszcze raz przygodę z WOTA, albo, albo, albo po prostu mieć drugie konto. Zachęcam jako siebie, jako tego, który zrekrutuje. <laughs> Chętnie przytulę, e, raczej chyba ekwiwalent z tego, z tego czołgu, ponieważ oczywiście ten pojazd mam, ale jakieś emblematy też by się przydały i medale. Myślę, że e, spoko. Więc jeśli macie kogoś na porędziu, bierzcie, niech sobie pyka, a wy zdobywajcie oczywiście za to nagrody. No i chyba teraz naj-, taki najbardziej gorący news, jaki pojawił się obecnie w World of Tanks, prosto z supertestu Object siedemset trzy version dwa, czyli wersja druga.
E, czołg dwiema lufami. Dwu, dwulufowe pojazdy powoli wkraczają do rozgrywki. E, na razie jest tylko na super teście i już w plikach e, serwera testowego jeden sześć jeden publicznego, więc to już ważne, więc widać już powolutku chyba te testy e, bardziej są takie pro forma i kto wie, może już niedługo spotkamy ten pojazd na polach walki na randomkach. Kilka jego statystyk zostało zmienionych. Ogólnie jak to działa? Moi drodzy, sam pojazd, jak widzicie, posiada dwa działa i macie dwa możliwości oddawania ognia z tych dział. Albo jedna salwa, czyli, czyli z dwóch dział naraz zadajecie potężne obrażenia, ale potem długo ładujecie, albo strzelacie pojedynczo każdym działem i to mniej więcej się prezentuje tak samo, jak macie magazynek z doładowaniem u, u Włochów, czyli strzelacie jeden, drugi się doładowuje, potem strzelacie drugi, pierwszy się doładowuje i tak dalej, i tak dalej. Więc myślę, że to nawet przyjemna sprawa. Kilka zmian tutaj przeszedł ten pojazd. Jak widzicie, czas przeładowania każdego pocisku zmalał z trzynastu sekund do jedenastu, więc już widzimy tutaj powolutku ten super test daje jakiś tutaj feedback dla, dla twórców. Czas potrzebny na przygotowanie podwójnego strzału trzy i pół sekundy, bo oczywiście też nie ma, to, tego nie można tak strzelić od razu, macie odpowiedni skrót klawiszowy, w tym przypadku jest to chyba lewy przycisk myszy, po prostu jak go przytrzymacie, wtedy ten, te dwa działa się ładują przez trzy i pół sekundy i oddają potężną salwę z dwóch armat w przeciwnika. Potem macie jeszcze blokada działa po oddanym podwójnym strzale siedem sekund, to właśnie to co mówiłem, że jeśli strzelicie z dwóch dział, potem macie siedem sekund na e, takiego e, penalty time powiedzmy i dopiero potem te działa zaczynają się ładować po jedenaście sekund każde. Czas automatycznego przeładowania pięć sekund, czyli pomiędzy pociskami strzelacie mniej więcej po, po pięć sekund, więc nawet, nawet przyzwoite. I też przy okazji mamy też inną wersję tego, tego obiekta, tak zwany short z działem sto milimetrów. Tym razem czas, czas oczywiście jest krótszy, ale oczywiście też damage jest troszeczkę mniejszy, e, więc myślę, że to może być ciekawa, ciekawa sprawa. Teraz, teraz, teraz w tym momencie widzicie to na ekranie, jak to wygląda. E, short ma obrażeń trzysta, a standardowa pierwsza wersja obiekta siedemset trzy, wersja druga ma tych obrażeń trzysta dziewięćdziesiąt. Oba mają taką, taką samą penetrację dwieście dwadzieścia jeden milimetrów. E, to może być ciekawe, to może być ciekawe. Wreszcie W G ruszyło ten temat, bo już bardzo długo się mówiło o tym, o tych dwu, dwóch działach. Pamiętacie event chyba dwa lata temu na Halloween, jak, jak się strzelało do Lewiatana, tam mieliście czołgi z dwoma wieżami. Mieliście jedno działo i drugie działo. I to już był taki pierwszy test właśnie takiej tej mechaniki, więc kto wie, może W G wreszcie mogło ruszyć z kopyta po wprowadzeniu Włochów, którzy oczywiście dorzucili kolejny feature typu przeładowanie z dosyłaniem. Więc coraz bliżej jesteśmy dwulufowych dział, albo na przykład dwuwieżowych dział, typu, chciałem zobaczyć na przykład Mausa z tym swoim działkiem mniejszego kalibru, które ma zamontowane poniżej swojej, swojej armaty. Myślę też, by była fajna sprawa na jakieś mięciutkie cele, po co marnować cały pocisk taki duży, dużokalibrowy, skoro można e, słabszy cel rozwalić tą na przykład słabszą armatką, więc myślę, że to jest bardzo fajna sprawa. E, I mam nadzieję, że W G z tematem ruszy. E, bawcie się dobrze z festiwalowymi minigrami. To jest fajna sprawa, moi drodzy. Pojawiły się dwa, dwie, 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 dwie gry, ojej, <laughs> zamotałem się, dwie gry arcade, o właśnie. Mamy dwie gry z arcade z okazji Festiwala Czołgów oczywiście, Festiwalu Czołgów. E, Kwatermistrz oraz Pancerna Strzelanina. Aby, je, aby z nim nie zagrać, wystarczy sobie wejść, e, z tego co wiem, w, chyba w dogtagi, jakie tam macie. I po prawej stronie, w tym miejscu, w tym miejscu pojawi Wam się właśnie dwie, takie dwa arcade machines, które możecie sobie odpalić, Quartermaster i Tank Rage. Ja osobiście grałem w obie gry. Pierwsza z nich, Kwatermistrz, Wam, no, wam tutaj puszczę, chyba jest ten przykład. To jest taka wariacja na temat, nie wiem, czy pamiętacie, Gimby nie znają, ale starsi widzowie, którzy mnie oglądają, na pewno pamiętają tak właśnie taką, taką malutką gierkę podręczną, pierwszy taki handle game z wilkiem i zającem. I tam wilk musiał łapać, tu właśnie zamiast tego kwatermistrza był wilk i wilk łapał w koszyk jajka, które spadały w kurniku właśnie z takich czterech, czterech półeczek, były oczywiście odpowiednie guziki po bokach, więc jeśli ktoś pamięta tą gierkę, jeszcze z, z cyrylicą na tej gierce, myślę, że niech zostawi łapkę w górę i napisze, że pamięta. Więc dla mnie ta gra jest dużo bardziej przyjemna i dużo prostsza, ponieważ tutaj łatwiej zrobić te tak zwane bilety, bo oczywiście bilety zdobywacie za odpowiednią liczbę punktów. W tym przypadku liczy się liczba złapanych puszek, im więcej, tym więcej złapiecie oczywiście tych biletów. Plus macie też oczywiście złe puszki, które, które wam odejmują punkty. Jedna puszka dodaje wam plus jeden, zła puszka, jeśli ją złapiecie, odejmuje wam minus cztery. Macie trzy życia, tu macie na dole. Oczywiście tu macie punktację, kolejne kroki, ile tych punktów trzeba zdobyć, żeby zdobyć kolejne, kolejne e, bilety. Druga gra, Pancerna Strzelanina, ja osobiście jej nie rozumiem, znaczy może nie tyle, że nie rozumiem, co ciężko mi się ją e, przyswoić, ponieważ polega ona na tym, że strzelamy do pojazdów, które poruszają się po linii prostej, prostopadle do naszego działa. Niestety są to trzy, znaczy niestety albo niestety, są trzy rodzaje pojazdów. Jest wolny, który daje nam jeden punkt, jest taki średni powiedzmy, który daje nam dwa punkty i trzeci, najszybszy pojazd, który nam daje trzy punkty. Myk jest taki, że nasz pocisk leci bardzo wolno. Widzieliście teraz po strzale, zobaczcie, on tak bardzo wolno się porusza po linii, więc musicie z wyprzedzeniem celować w każdy pojazd. I o ile w ten najwolniejszy pojazd jest w miarę prosto trafić, tam po dwóch strzałach mniej więcej wiecie, jakie trzeba zrobić wyprzedzenie, o tyle w te najszybsze czołgi, no to naprawdę trzeba się postarać i robić naprawdę grube, grube, e, gruby zapas, żeby wbić właśnie wspomniany pojazd. Oczywiście tutaj też e, w zależności ile punktów zdobędziecie, tyle macie biletów, macie odpowiednią liczbę strzałów. Z tego co widzę tutaj chyba jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dwanaście strzałów. E, Po dwunastu strzałach oczywiście gra się kończy i musicie zaczynać od nowa, więc myślę, że fajna sprawa, żeby zdobyć kolejne bilety. Możecie grać pięć razy w taką bitewkę, w takiej arcade, jeden albo drugi, pięć macie podejść, potem macie jakiś czas przerwy między podejściami i możecie znowu podejść po, po raz kolejny, żeby zdobyć kolejne bilety. Niestety liczba dziennych biletów jest, jest limitowana i macie tylko tych sztuk dwanaście. Jak widzicie, dwanaście tylko sztuk możecie zrobić dziennie. Z tego co wiem, chyba w weekendy jest więcej.
żeby można było tych biletów zdobyć. Przerwa pomiędzy grami, czyli tymi pięcioma próbami jest dwadzieścia pięć minut, więc myślę, że nawet przyjemna sprawa. Jeśli ktoś chce się oderwać, to polecam szczególnie właśnie Kwatermistrza. Naprawdę przyjemna gierka, która umili Wam czas. No i teraz chyba drugi taki najbardziej lukratywny news, który, na który mam chyba aż raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć podstron, ale oczywiście wszystkie Wam nie będę czytał. Wielki Wyścig. Wielki Wyścig powraca, pamiętacie, w roku chyba dwa tysiące czternastym? Chyba to był? Wyścigi czafików, jeden z najfajniejszych eventów, jaki mógł się w ogóle pojawić w World of Tanks, mój ulubiony zresztą. I to właśnie powraca w tym, w tym, w odnowionej wersji. Już mamy coraz więcej informacji, co się będzie działo. Jest oczywiście oficjalny film na kanale World of Tanks Polska, polecam zobaczyć. Będzie oczywiście zalinkowany w opisie filmu, jeśli byście mieli okazję i chęci zobaczyć, co tam się będzie działo. Jest mapka. Mapka, co ciekawe, jest zbudowana z kolei na mapie Port. Ci, co ci gimby pewnie pamiętają, gimby nie znają, jak to się mówi, ale pewno większość z Was pamięta, oczywiście to się śmieję, oczy-, oczywiście pewnie większość z Was pamięta tą mapę Port, która zniknęła, więc WOTA nie jest dostępna do rozgrywki. Mi osobiście nawet pasowała, była spoko. I tu macie tor, jaki został zbudowany na tej właśnie mapie. E, oczywiście całość polega na tym, że się ścigamy. Da, są dwie, są dwie drużyny po trzy pojazdy. Oczywiście ma-, macie dwa tory. E, pierwsza drużyna, która do-, dojedzie do bazy i ją skapuje, e, wygrywa oczywiście. Oczywiście, żeby nie było tak nudno, po drodze macie wsze-, w-, sporo prześwitów, w których możecie strzelać do wrogich pojazdów, e, dzięki czemu zabieracie im punkty życia i nawet je niszczycie, przez co e, łatwiej wam oczywiście wygrać e, bitwę, a raczej wyścig. Są już też różne oznaczenia pokazane, mamy kl-, różne klasy, e, w zależności od zwycięstw. Mamy też już informacje co do samej trasy. Widzicie, to jest przelot po samej trasie. Oczywiście macie link w opisie filmu. Tak wygląda minimapka, tak wygląda jakiś, powiedzmy, zrzut satelitarny, jak to mniej więcej, jak, jak to się prezentuje. Dodatkowo mamy już wszelkie informacje co na temat trzech drużyn, bo oczywiście będziemy mieć trzy drużyny do wyboru. Mamy już trzy drużyny. I właśnie dzięki temu możemy się do jakiejś tej drużyny zapisać. Dzięki temu będziemy też zdobywać kolejne, kolejne punkty. Jest załoga Olienko Witali, to jest ten czerwony misiaczek, to jest załoga czołgu radzieckiego. Jest Mausien Wilhelm, to jest ten niebieski, aryjski <laughs> książę, który jest z kolei kierowcą Leoparda. Tutaj mamy T pięćdziesiąt na dwa chyba, albo T pięćdziesiąt. I Turtle Abraham to jest z kolei zielony jegomość. On jeździ już osłabionym czafikiem, lekko zmienionym. Jak to mniej więcej się prezentuje? Każdy pojazd oczywiście ma swoje słabe, słabe strony i, i lepsze strony. Mausien przykładowo ma magazyn, jest najszybszym pojazdem, ale ciężko się nim steruje.
Czołg radziecki ma najgorsze obrażenia, ale jest najbardziej e, podatnym na sterowanie tym pojazdem i łatwo się rozpędza i też lepiej wchodzi w zakręty. A Turtle, jak wiadomo, jest, czyli Czafik, jest takim typowo zbalansowanym czołgiem, ani ziębi, ani grzeje, więc jeśli ktoś chce takiego neutralnego czołga do gry, to myślę, że właśnie wyborem może paść Brytol, czy tam Amerykaniec, więc myślę, że to bardzo fajna sprawa. Dodatkowo oczywiście mamy pełno nagród, nalepki, nie nalepki, naklejki, napisy, które można było zdobyć, będzie można zdobyć w tym turnieju. Oczywiście specjalne camo też będzie do wygrania, jeśli zdobędziecie odpowiednią liczbę punktów, bo wiadomo, to jest event, więc to będzie trzeba, trzeba będzie zbierać te punkty, żeby, żeby wam tutaj wszystko ładnie się naliczało. Teraz nie będę wchodził w szczegóły, jeśli chcecie mieć, znać wszystko właśnie dokładnie, co trzeba zrobić, zapraszam do opisu filmu, tam będziecie mieli odnośnik do filmu z World of Tanks, gdzie wszystko elegancko zostało wyjaśnione. Myślę, że taka informacja wam tutaj posłuży. Offspring w waszym garażu, ile gadamy? szesnaście minut, myślę, że nie ma tragedii, myślę, że dojdziemy do dwudziestu, będzie spoko. <laughs> Offspring w waszym garażu to jest fajna sprawa. Moi drodzy, koncert, koncert World of Tanks. Macie teraz w swoim garażu po prawej stronie, jak, jak, się, jak, jak tylko grę odpalacie, prawdopodobnie, czyli na tym bulwarze scenę, gdzie występują, gdzie występuje zespół. Zespół Offspring, yy, legenda, jeśli chodzi o kalifornijski punk rock. Ja się na tym, na, na ich piosenkach wychowałem i co ciekawe, możecie sobie właśnie ten koncert posłuchać w dowolną liczbę razy. Chłopaki tam, a, a dokładnie ich awatary multimedialne odgrywają wszystkie szlagiery, jakie są znane właśnie z tego zespołu. Może nie wszystkie, ale większe. Tam jest chyba sześć czy osiem piosenek, które oczywiście są odpowiednio skomponowane do animacji tych, tych, tych artystów, więc bardzo fajna sprawa. Ja sobie posłuchałem chyba z pół godziny siedziałem i słuchałem wszystkich piosenek, które tam są. Naprawdę się świetnie bawię i miło mi się wspomina niektóre piosenki, które znałem z latach młodości. Dodatkowo oczywiście W G szykuje też specjalną załogę pod ten zespół Offspring w waszym garażu. Jeszcze dokładnie nie wiadomo dokładnie, co, z czym to się będzie jadło i w, w jaki sposób będziemy mogli zdobyć tych załogantów, ale mniej więcej to jest taka sama forma, jaka była w, z Primo Victoria, więc prawdopodobnie może to będzie jakiś czołg specjalny, który trafi do gry, albo ewentualnie będzie można ich wygrać tych, tych mociumpanów w jakimś evencie czy w jakimś konkursie. Mamy czterech załogantów, dowódca, oczywiście lider zespołu Dexter Holland, mamy celowniczego Nudca, kierowca mechanik P T Parada i ładowniczy Todd Morse. To oczywiście są cały zespół, może nie cały, ale crew zespołu e, Offspring. Fajnie byłoby mieć ich w garażu. Co ciekawe, chłopaki mają własną ścieżkę dźwiękową, czyli jest to załoga z własnym voiceoverem, tak właśnie jak to jest przykładowo z Primo Victorią. Więc ciekawy, jak to się, jak to się będzie prezentowało. Jak tylko nam się uda wygrzebać te pliki e, z binarem z gry, bo jest taka możliwość, pewnie od razu na moim kanale się pojawi właśnie e, pełne, pe-, filmik z pełną ścieżką dźwiękową całej załogi, więc oczekujcie, może niedługo coś tam wyszperamy e, w tych pliczkach. Na koniec dwa takie proste, proste newsy. Oto sezon trzynasty, mapa globalnej. O Jezu.
Po polskiemu nie potrafisz, Łukaszu. Oto sezon trzynasty mapy globalnej. Yy, mapa globalna startuje po nas trzynasty. Klany mogą po raz kolejny ruszać do boju, do wygrania złoto, obligacje, wpływy, surowce przemysłowe, więc jeśli macie klan, który lubi takie potyczki, bierzcie ich za, za fraki i yy, lećcie na pole walki. W tym sezonie wracamy do tradycyjnego już formatu piętnaście na piętnaście, tylko dziesiąte tiery. To jest ważne. Yy, sezon odbędzie się, yy, od, wystartuje pierwszego października i potrwa do siedemnastego listopada. dwudziestego siódmego października zmieniamy czas na C E T, ale nie martwcie się, okna czasowe zostaną odpowiednio dopasowane i nie będziecie musieli nic zmieniać z swojej strony, co jest bardzo miłe ze strony Wargamingu. Pole bitwy mamy aż sześćset sześćdziesiąt pięć prowincji do zdobycia. E, mamy trzysta sześćdziesiąt pięć dla pojazdu dziesiątego tieru i trzysta dla poziomów ósmego, więc jednak te ósemki też tam wrócą. E, macie pełną listę map, na dziesiątkę oczywiście tych map jest więcej, macie też kilka map na ósemkę. E, turniej inwazyjny i aukcje, dzień pierwszy, ponowny podział e, i świata, wpływy, dowizje, zasady, więc wszystko macie tutaj. Binar postarał się wypisać wam wszystko krok po kroku, e, co trzeba wiedzieć o, o nowym sezonie. Nagrody oczywiście, medale, nalepki, więc sporo tego jest. O, to jest fajny, naklejka pin-up, podoba mi się, tam to bym mógł zdobyć, to, to mam w garażu nawet. <laughs> Spoko. No i oczywiście trzynasty sezon mapy globalnej, plus oczywiście nowy kamuflaż dla najlepszych <clears throat> zespołów, roztrzaskany kamień się nazywa, wygląda on tak. I drugi z, zwycięzca, który wygląda tak. Taki plamisty troszeczkę, ten jest chyba ładniejszy moim zdaniem niż, niż ten, niż ten roztrzaskany kamień. Bardziej mi się podoba ten, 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 ten zielony. A jeszcze jest mapa zimowa oczywiście, też jest wersja zimowa, która wygląda tak, więc jest spoko. No i pustynna, która wygląda w ten sposób. Więc myślę, że ten taki e, heksagonalny, powiedzmy quasi, bo to nie, bo to nie wszystkie są takie same kształty. Myślę, że bardziej przyjemny jest, jest e, kamuflażem. Macie oczywiście klasyfikację i tak dalej, i tak dalej, więc tutaj Biniu wypisał wszystko. Jeśli jesteście zainteresowani, a szczególnie dowódcy klanów, zapraszam Was do o, linku w opisie filmu. Tam będziecie mieć wszystkie informacje o nowej, o nowym sezonie mapy globalnej. I na koniec pakiet bytowy India z Twitch Prime. Co w tym, co w tym razem oczywiście dostajemy unikatowy kam-, kamuflaż konwencjonalny, który prezentuje się w sposób taki. Powiem, że dosyć ciekawy kamuflaż wygląda, tak jakby Polok tutaj rzucił farbą na tego, na, na płótno i macie teraz taki właśnie kolaż. Fajny, ładny ten, ładny ten kolorek jest, podoba mi się. Trochę taki w Rage'a wpadający, gra Rage, takie kolory właśnie pastelowe, myślę, że coś, coś ten deseń. Oczywiście mamy wyjątkową dowódcę, dowódczynię raczej, Marię Legrand z szóstym zmysłem jako atut zerowy, wszechstronnością i naprawą, czyli standardowa Standardowy dowódca oczywiście w, w pakiecie. Dodatkowo emblematy, specjalny medal, który można sobie nakleić na, na czołg, no i oczywiście możliwość ponownego albo, albo przedłużenia wynajmu Tigera drugiego na siódmym poziomie. Jeśli go nie macie, możecie właśnie zdobyć go wykupując Twitch Prime. I na tym kończymy tego tygodniowe informacje. Sporo tego było, sporo się nagadałem, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli macie jakieś sugestie albo jakiekolwiek dyskusje chcecie prowadzić na temat właśnie newsów, które rzuciłem, komentarze są do Waszej dyspozycji. Piszcie, dyskutujcie, chętnie nawet sam w tej dyskusji będę udział. Co Wam się podoba, co Wam się nie podoba, co myślicie o tych newsach, które w tym momencie właśnie opisałem w tym filmiku. Mam nadzieję, że dyskusja będzie gorąca. Zapraszam Was serdecznie do, do właśnie pisania, no i też przy okazji do kolejnych moich produkcji, które już niedługo na kanale. Tyle z mojej strony, do usłyszenia, cześć!